Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie podczas pierwszego dnia naszego festiwalu NNW. Zaraz zaczyna się pierwsza prelekcja, o 9:30 będziemy puszczali film. Tutaj z nami jest reżyser, gdyż film nazywa się Popiełuszko, Testament Wolności, a ze mną jest pan Jakub Klebba. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mógłby pan zdradzić kilka tematów, co tam się będzie działo? Troszeczkę rąbka tajemnicy, czy możemy zdradzić? Czym ten film się różni od innych filmów?
No właśnie, bo on się różni. To znaczy film Testament Wolności, on zaczyna się na tamie we Włocławku, czyli tam, gdzie większość filmów biograficznych o księdzu Jerzym się kończy siłą rzeczy. Ten film zaczyna się na tamie i jest taką próbą odczytania jego testamentu, jego wieczności, jego tego, co nam pozostawił, przez młodych ludzi, którzy nie mieli z racji urodzenia, roku urodzenia, szansy nigdy go poznać osobiście.
To prawda, z nami będzie bardzo wiele młodych osób na sali, gdyż szkoły tutaj też się wybierają, więc myślę, że to jest bardzo ważny film dla takiej młodzieży. To zapraszamy w takim razie do sali Goplana, 9:30, a potem możemy zadać kilka pytań panu reżyserowi. To do zobaczenia.
Świetnie, dzięki.